Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test moich ostatnich zakupów z firmy AA Wings of Color. Do przetestowania mamy, a w zasadzie do porównania z poprzednimi odcieniami, róż i rozświetlacz z serii Star Secrets. Nowy odcień różu z serii Wonder Blush. Oczywiście pokażę Wam, jak wyglądają te produkty w porównaniu z poprzednimi odcieniami. Przetestujemy czarny róż do policzków oraz rozświetlacz w sticku. Jeżeli jesteście ciekawi, jak te kosmetyki mi się sprawdzą, to zapraszam do oglądania dalej. Na twarzy mam już podkład oraz korektor. Podkład to jest Claresa Liquid Perfection w odcieniu 103 Cool Medium. A pod oczami mam korektor Eveline Wonder Match w odcieniu 01 oraz 15. Wymieszałam te dwa kolory ze sobą. Pod podkładem mam jeszcze nowy SPF, to znaczy ja już go używałam wcześniej, ale jeszcze Wam go nie pokazywałam. Ostatnio go kupiłam w Hebe na promocji za 14 zł i bardzo mnie zaciekawił, bo ja tej firmy w ogóle nie znam, nigdy nie widziałam żadnego testu tych kosmetyków. To jest firma Revwell SPF 50 z aloesem. Zobaczcie, tak wygląda opakowanie. I jeśli chodzi o ten SPF, to on już wylądował na pierwszym miejscu moich ulubieńców. Testuję już go od tygodnia. Do tej pory moim ulubionym SPF-em był SPF z CeraVe, bo jest lekki, nawilżający i nie czuję go na skórze. Ale ten w tym momencie jest na pierwszym miejscu, czyli ten jest na pierwszym, a ten z CeraVe na drugim miejscu, bo ten jest równie lekki, też jest nawilżający, w ogóle nie czuć go na twarzy, ma bardzo przyjemny, lekki zapach, taki orzeźwiający, który oczywiście zaraz nie jest wyczuwalny. On jest wyczuwalny tylko w momencie aplikacji i zaraz się ulatnia, ale on wygrywa ceną przede wszystkim, no bo w promocji można go kupić za 14 chyba 99, za niego zapłaciłam, no powiedzmy, że za 15 zł, a tamten kosztuje około 50. On się bardzo fajnie sprawdza, podkład mi się na nim dobrze utrzymuje, a w zasadzie podkłady, bo już go testowałam kilka dni, także polecam Wam serdecznie. Dzisiaj do przetestowania mamy aż 3 róże do policzków, więc zrobimy w ten sposób, że ponieważ te dwa róże już znam, to znaczy mam je w innych odcieniach, to nałożymy ten róż na jeden policzek, ten nałożymy na usta, bo to jest bardzo intensywny odcień, a ten czarny róż nałożymy na drugi policzek. Mamy też dwa rozświetlacze, więc jeden nałożymy na jeden policzek, drugi na drugi. I tak chyba będzie najlepiej. Zaczniemy od tego czarnego różu, ponieważ jego jestem najbardziej ciekawa. To jest róż, który zmienia kolor pod wpływem pH naszej skóry. Podoba mi się jego opakowanie, bo się tak otwiera w ten sposób. Tak wygląda w opakowaniu. Jest po prostu czarny. Ja te wszystkie kosmetyki kupiłam ze strony Rossmanna. Były akurat na promocji. Zobaczcie, że ma taką wazelinkową formułę i na palcu już jest różowy. Ma taki odcień. Na twarzy na razie nie mam bronzera, ponieważ chcę dobrze zobaczyć odcienie tych róży do policzków.
Bardzo ładny ma kolor. Taki bardzo delikatny, to nie jest jakiś bardzo intensywny odcień. Teraz jeszcze troszeczkę go dołożę. On ma bardzo lekką formułę. Ładnie wygląda na skórze. Jeszcze takiego różu nie miałam, żeby z czarnego robił się różowy. I zobaczcie, jak on ładnie wygląda na skórze. To jest taki bardzo naturalny rumieniec, ale nie jest słabo napigmentowany. On na skórze daje efekt takiej mokrej skóry. Podoba mi się ten efekt. To jest taki róż idealny na lato i idealny do makijażu dziennego. Ten róż jest z serii IT Girl i z tej samej serii kupiłam rozświetlacz w sticku. On występuje w dwóch odcieniach, numer 1 i numer 2. Ja wybrałam numer 2. Numer 1 ma taki odcień bardziej srebrny, a numer 2 idzie bardziej w szampański. Ja zdecydowanie bardziej wolę szampańskie, natomiast to nie jest rozświetlacz jakiś bardzo intensywny. Były w Rossmannie testery, więc zanim go kupiłam, to najpierw sobie zesłoczowałam. I zobaczcie, tak wygląda odcień numer 2. To nie jest jakiś bardzo intensywny rozświetlacz, on jest raczej delikatny, ma taką formułę wazelinkową. Numer 2 jest bardziej szampański, a numer 1 srebrny. Natomiast to nie jest takie intensywne srebro. Myślę, że ten numer 1 też by mi pasował, ale że ja wolę bardziej szampańskie, no to wybrałam bardziej szampański. I nałożę go palcem, tak samo jak ten róż, bo myślę, że tak będzie najlepiej. Jak go swatchowałam w Rossmannie, to różnica między tym numerem 1 a 2 była bardzo niewielka. One nie są jakieś intensywne. I z tej samej serii, w takich samych stickach były też róże do policzków, ale że ja tych róży już kupiłam dosyć sporo ostatnio, to mi wystarczy. Troszkę go jeszcze dołożę. On dał przepiękny, delikatny efekt takiej mokrej skóry, ale mimo że on jest delikatny, to nie jest niewidoczny. Zobaczcie, że tutaj przepięknie odbija światło. I tutaj nie widzę żadnych drobinek, mimo że jak patrzę w opakowaniu, to minimalnie są widoczne drobinki. To na palcu już tych drobinek nie widzę. Zobaczcie, tak to wygląda z bliska. Ten rozświetlacz nie rozświetla drobinkami czy perłą, tylko to jest taki efekt mokrej skóry. Nie jest nachalny, nie jest taki intensywny. Jest to bardzo ładny, delikatny, subtelny efekt. Moim zdaniem dobrze się sprawdzi do makijażu dziennego, bo do wieczorowego jest zbyt delikatny, ale do takich dzienniaczków będzie wyglądał przepięknie. To jest takie naturalne rozświetlenie. Na drugą stronę nałożę róż i rozświetlacz z serii Star Secret. Ja bardzo lubię ten poprzedni odcień, który też Wam zaraz pokażę. On ma gąbeczkę.
Podoba mi się to opakowanie, ono jest zakręcane, więc jest wygodne, jak podróżujemy. Zresztą jak mam go w toaletce, to też go zakręcam. I zobaczcie, tak wygląda ten nowy odcień. A teraz Wam pokażę, jak on wygląda w porównaniu z tym poprzednim. Tutaj jest ten nowy odcień, a tutaj jest ten poprzedni. Ten poprzedni jest taki bardziej brzoskwiniowy, a ten jest bardziej różowy. No i teraz jak patrzę, mimo że ten poprzedni odcień bardzo mi się podoba, to zdecydowanie bardziej podoba mi się ten nowy odcień. Ja te róże lubię nakładać palcem, więc tak go sobie też nałożę, tak jak ten czarny. Patrzę, że może dzisiaj nie będę się konturować. Zobaczymy. Pigment ma taki w sam raz, nie jest zbyt mocno napigmentowany, ale nie jest też słabo napigmentowany. Taki akurat. Jakbym go nałożyła prosto z opakowania, to byłby bardziej intensywny. No tak, zdecydowanie ten nowy odcień bardziej mi się podoba. Później będę oczywiście to jeszcze blendowała gąbeczką, ale zobaczcie, z bliska tak wygląda ten róż. Ładny kolorek. I teraz już przechodzimy do rozświetlacza. One tutaj na opakowaniu nie mają nazwy ani numerów. Albo źle widzę. Nie, nie mają nigdzie. Tutaj jeżeli chodzi o te Star Secrets, no to w tym momencie mamy dwa róże, dwa rozświetlacze i dwa bronzery. Bronzer też wyszedł w nowym odcieniu, natomiast ja go nie kupiłam, bo on jest chłodniejszy niż ten, który już mam. Rozświetlacz oczywiście też ma gąbeczkę i też jest zakręcany. I zobaczcie, tak wygląda ten nowy odcień. No jest dosyć ciepły. I teraz Wam pokażę, jak wygląda w porównaniu z tym poprzednim. Tutaj jest ten poprzedni odcień, a tutaj jest ten nowy. Ten poprzedni jest troszkę jaśniejszy. Jeżeli chodzi o rozświetlacze, to z kolei podoba mi się bardziej ten poprzedni odcień. Ten nowy też mi się podoba, ale on będzie dla mnie lepszy, jak będę bardziej opalona. I to są produkty, chyba tego jeszcze nie mówiłam, które zastygają. I zastygają tak na 100%, ale zastygają. Zobaczcie, że ja go tutaj rozcieram i on już, no, zastygł. Sprawdzam za każdym razem, czy zakręciłam opakowanie, bo się boję, że mi się wyleje. I rozświetlacz też nałożę palcem. Na skórze ładnie wygląda ten rozświetlacz. Nie jest aż taki ciemny jak na swatchu i w opakowaniu.
Troszkę delikatniejszy, no ale nie jest to taki jasny rozświetlacz. Dla osób z bardzo jasną karnacją to zdecydowanie lepszym odcieniem będzie ten poprzedni. Teraz to sobie jeszcze szybko rozblenduję. I zobaczcie, po rozblendowaniu jest to delikatniejszy efekt. Da się je rozblendować. Tą pigmentację, ten efekt można oczywiście wzmocnić, jeżeli dołożymy tego rozświetlacza czy różu więcej. Natomiast mi taki efekt w zupełności wystarczy. No tutaj te produkty nie są zastygające, więc tutaj bez problemu się je da rozblendować. Poza kamerą nałożę bronzer i przejdziemy do tego różu Wonder Blush. Wykonturowałam się bronzerem z serii Star Secrets. Z tej serii wyszedł też nowy odcień, natomiast ja bronzera nowego już nie kupowałam, bo ten nowy ma taki bardziej chłodny odcień, a ja jednak wolę troszkę cieplejsze bronzery. Twarz mam jeszcze nie przypudrowaną, zaraz ją przypudruję, ale teraz przejdziemy już do tego nowego odcienia z serii Wonder Blush i to jest odcień Poppy Pink. Ja już ten róż mam w trzech poprzednich odcieniach i zaraz je sobie porównamy, ale najpierw zobaczymy, jak wygląda ten Poppy Pink. O, widzę, że on jest mega intensywny. Ja ten róż bardzo lubię nakładać na usta. On tak wygląda na palcu. No, pigment to on ma niezły. Tak wygląda na dłoni. I pokażę Wam te poprzednie odcienie. I powiem Wam, że ja te róże z serii Wonder Blush używam na zmianę. Nie potrafię się zdecydować, który odcień najbardziej mi się podoba. Więc w zależności od tego, jaki mam dzień i nastrój, taki wybieram odcień. Tak wyglądają wszystkie te odcienie różu Wonder Blush. Tutaj jest ten nowy, a tutaj są te trzy poprzednie. No, widać między nimi zdecydowaną różnicę w kolorach. Wytarłem już słocze z dłoni i odrobinkę tego różu nałożę na usta palcem. Myślę, że on na ustach będzie wyglądał przepięknie. W ogóle bardzo lubię te róże nakładać na usta. Na razie nakładam taką lekką ręką. Nie chcę przesadzić. W lato bardzo ładnie to wygląda, jak nakłada się taki róż na usta. Teraz troszkę sobie dołożę.
I tak on wygląda w takiej niewielkiej ilości, ale zdecydowanie ten efekt można wzmocnić. Na usta nałożyłam błyszczyk Stars from the Stars z kolekcji Nadziana numer 01. Możemy już przejść do podsumowania. Jeżeli chodzi o róż i rozświetlacz z serii Star Secrets oraz róż Wonder Blush, to ja bardzo się cieszę, że powiększają się te kolekcje, że przybywa odcieni, ponieważ ja te produkty bardzo lubię. Czarny róż do policzków ma bardzo niespotykaną formułę, taką wazelinkową. Jest czarny, a po nałożeniu na skórę robi się różowy. Pigment ma dosyć dobry, natomiast nie jest on przepigmentowany. Nie jest on jakiś bardzo intensywny, ale można go wzmocnić. Dla mnie jest to bardziej róż na co dzień. Myślę, że on też przepięknie będzie wyglądał na ustach, zresztą na stronie producenta jest taka informacja, że można go również używać na usta. On daje bardzo ładny efekt mokrego policzka, także bardzo mi się ten róż podoba. Produktem, który mi się dzisiaj najbardziej podoba, to zdecydowanie jest ten rozświetlacz w sticku. On daje przepiękny efekt mokrego policzka. Nie rozświetla drobinkami czy perłą, tylko właśnie daje takie mokre rozświetlenie. Mimo że w opakowaniu są widoczne drobinki, to już na skórze tych drobinek nie widać. Daje takie bardzo naturalne rozświetlenie. Myślę, że on przepięknie będzie wyglądał też jako rozświetlacz do ciała i jako taki delikatny błyszczyk do ust. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki test przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie linki do tych kosmetyków. Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tych produktach. Napiszcie również, czy już je testowaliście. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.